Cześć! Drukowanie zdjęć jest proste. Dziś pokażę Ci, jak wydrukować zdjęcia na takiej nawet najprostszej drukarce atramentowej, czterokolorowej, którą większość z nas ma w domu. To może być drukarka Epson, Canon czy jakiejkolwiek innej firmy. Wszystko, co potrzebujesz, to tak naprawdę drukarka atramentowa, komputer, oczywiście jakieś zdjęcia, które chciałbyś wydrukować, no i papier, na którym chciałbyś wydrukować. Jesteśmy w siedzibie Fomei Polska, więc będziemy drukować na papierach Fomei, Fomei Jet i Fomei Collection. A ja Ci pokażę, jak to zrobić. Żeby dobrze odwzorować kolory na zdjęciu, które chcesz wydrukować, potrzebujesz mapy kolorów, jakimi posługuje się Twoja drukarka. Taką mapą kolorów w najprostszy sposób mówiąc jest profil I C C. Profil I C C dla papieru Fomei, Fomei Jet czy Fomei Collection znajdziesz na stronie sklepu Medicon. To będzie sklep kropka medicon kropka p l przez profile I C C. Profile myślnik I C C. Wchodzisz na taką stronę, na dole znajdziesz rozwijane menu, wybierz markę drukarki, wybieramy drukarkę, którą mamy, model drukarki, wybieramy papier, niech to będzie Fomei Jet Pro Pearl dwieście sześćdziesiąt pięć, pobieramy profil. Wypakowuję archiwum, znajduję profil I C C, tutaj mam guide, w środku jest instrukcja, co trzeba zrobić z takim profilem. Pierwsza rzecz to jest, e, zainstalowanie profilu I C C do odpowiedniego folderu. E, w Windowsie to jest C, Windows System trzydzieści dwa Spool Drivers Color, w Macintoshu to będzie Library Colors and Profiles. Druga rzecz to jest, e, sprawdzenie dokładnie, na jakich ustawieniach ma być drukowane, czyli w tym wypadku jest to Media Type Photo Paper Pro Luster, najwyższa możliwość, ja-, możliwa jakość druku, wyłączone zarządzanie barwą, to jest taki złoty standard, za każdym razem jeśli stosujemy profile I C C od producenta, to zawsze musimy wybrać jakiś konkretny typ medium, najwyższą jakość druku i wyłączyć zarządzanie barwą, mm, w sterowniku drukarki. Zarządzaniem kolorem będzie zajmował nam się albo Photoshop, albo Lightroom. Te ustawienie typu papieru znajduje się też w przypadku papierów Fomei zawsze w nazwie profilu I C C. To zobaczcie, że nazwa profilu I C C zaczyna się od nazwy papieru Fomei Jet Pro Pearl dwieście sześćdziesiąt pięć, od modelu drukarki, czyli Pixma G dwa tysiące czterysta i tutaj mamy kolejny taki właśnie oznaczenie kodowe, to jest P P P L i to jest właśnie Photo Paper Pro Luster. To nam mówi, na jakim, e, ustawieniu sterownika mamy, e, korzystać z tego profilu. Zainstaluj profil I C C w systemie, kopiując go do podanego wcześniej folderu lub klikając prawym przyciskiem myszki na nazwie profilu i wybierając opcję Zainstaluj profil. Zaczynamy od Photoshopa.
Profil I C C przyda nam się w dwóch miejscach. Po pierwsze, możemy zasymulować kolory wydruku jeszcze przed wykonaniem wydruku, tak zwanym soft proofingiem. Możemy to zrobić w menu Widok, ustawienia próby własne. Wybierasz zainstalowany profil, tu jest lista wszystkich zainstalowanych profili w systemie. Wybieramy ustawienia zalecane przez producenta, włączamy kompensację punktu czerni. Można jeszcze kliknąć guzik podgląd i widać, jak zmienia nam się kolorystyka. To jest kolorystyka pliku, to jest kolorystyka symulowanego wydruku. Widzimy, że w tym miejscu na belce górnej pojawia nam się informacja, jakie urządzenie jest symulowane. Jeśli chcemy wydrukować ten plik, możemy sobie sprawdzić jeszcze obraz, rozmiar obrazu dwadzieścia pięć na dziewiętnaście centymetrów, jest to jego oryginalny rozmiar, rozdzielczość trzysta sześćdziesiąt. Uwaga, jak drukujemy na drukarce atramentowej, warto, żeby rozdzielczość pliku nie schodziła poniżej dwustu, tak żeby uzyskać wysoką jakość, to dwieście czterdzieści, trzysta, trzysta sześćdziesiąt to jest optymalnie. Na drukarkach Epsona w większości przypadków trzysta sześćdziesiąt lub dwieście czterdzieści, na drukarkach Canona niech to będzie trzysta, więc możemy tutaj dać trzysta, ponieważ będziemy drukowali na drukarce Canona. Ok, mamy to zdjęcie, mamy symulację kolorów, możemy drukować. Plik, drukuj. W Photoshopie włączamy odpowiednią orientację druku i wybieramy, żeby kolory były zarządzane w programie Photoshop i wybieramy ten sam właśnie profil, który zainstalowaliśmy w systemie. Fomei Jet Pro Pearl, standardowa metoda drukowania, relatywna kolorymetryczna i w ustawieniach druku wybieramy te ustawienia, które sugeruje producent w instrukcji. Tutaj wybieramy papiery fotograficzne, Photo Paper Pro Laster. Mogę jeszcze się upewnić, wrócić sobie tutaj. Photo Paper Pro Laster, zgadza się, wracam. Photo Paper Pro Laster, wysoka jakość druku i teraz kolory właśnie. W Canonie wygląda to tak, że wchodzę w ręczne, ustaw, dopasowanie, korekcja kolorów, brak. To jest wyłączone zarządzanie barwą w drukarce Canona, więc mamy Photo Paper Pro Laster, wysoka jakość druku i wyłączone zarządzanie barwą. Jest jeszcze jedna ważna rzecz, jeśli chodzi o drukowanie. Jeśli mamy drukarkę atramentową, warto przed wydrukiem sprawdzić, czy wszystkie dysze są drożne. Jak to zrobić? Zazwyczaj jest to ostatnia zakładka w sterowniku drukarki, obsługa. Tutaj mamy sprawdzanie dysz, to może się nazywać sprawdzanie dysz, to może się nazywać test drożności dysz, nozzle check, różnie się nazywa w zależności od sterownika drukarki. Wybieramy sobie sprawdzanie dysz, drukuj wzór testu Jeśli któraś będzie niedrożna, to będą widoczne braki, e, kresek lub kropek lub wzorów barwnych. W przypadku, gdyby dysze były niedrożne któreś, przed drukowaniem należy wykonać czyszczenie i taki test drożności dysz jeszcze raz. Wszystkie dysze mamy drożne, możemy drukować. Hola hola, nie założyliśmy papieru. Ja tutaj wezmę papier z sample packa. Takie sample packi możecie zdobyć na stronie Mediconu. I weźmiemy sobie z tego sample packa Fomei Jet Pro Perłę dwieście sześćdziesiąt pięć. Mamy to tutaj. W sample packu macie po dwa arkusze, więc możecie sobie przetestować i wybrać ten papier, który Wam się najbardziej podoba. Wkładamy sobie taką karteczkę papieru i odpalamy drukuj. Mamy już wydruk. Zobaczmy, jak wyszedł. Ważna sprawa. Jakość kolorów na wydruku dobrze jest oceniać w dobrym oświetleniu. Jakie to jest dobre oświetlenie? No najlepiej światło dzienne. Jeśli nie mamy pod ręką słońca czy innego światła dziennego, to dobrze zaopatrzyć się w jakąś lampkę, która będzie lepsza niż typowe, e, ledy sufitowe. Mm, tutaj z czystym sumieniem mogę polecić taką lampkę Fomei R G B dwanaście L E D Mini. Yy, ona ma wysoki współczynnik C R I, wygląda to w ten sposób. Możemy sobie to włączyć. Tak, i poregulować troszeczkę jasność. Mogę to sobie przy takiej klampie ustawić i od razu widać to zdecydowanie lepiej. Tak, na pierwszy rzut oka wydruk wydawał się być odrobinę za ciemny, a to dlatego, że daliśmy na niego za mało światła. W tej chwili wygląda nadzwyczaj dobrze. Widzę, że kolory są prawidłowe, gradienty wyszły całkiem przyzwoicie. Szarość jest naprawdę na wysokim poziomie. No to dlatego, że zastosowaliśmy te profile I C C. Teraz wydrukuję coś z Lightrooma. Zrobię to na innym papierze, to będzie Fomei Jet Pro Gloss. Wchodzę na stronę Mediconu z profilami I C C. Sprawdzam na liście, czy jest Fomei Jet Pro Gloss. Jest dwieście pięć dla odmiany. Wypakowuję go. Sprawdzam instrukcję. Sprawdzam ustawienia typu papieru. Photo Paper Pro Luster, czyli takie same jak poprzednio. Świetnie. Idę z powrotem do profilu. Instaluję profil. Jestem w Lightroomie. Przechodzę w zakładkę Develop i tutaj mogę włączyć sobie Soft Proofing. Żeby to zrobić, wciskam guzik S na klawiaturze Sprawdzam tutaj na profilu, czy mam ten profil na liście. Nie mam, mam perłę, ale nie mam tego glosu. Wybieram zakład tutaj Other i szukam mojego profilu. Jest. On się tutaj nazywa G tysiąc czterysta, ale te profile dla tych drukarek, dla G tysiąc czterysta, dwa tysiące czterysta i trzy tysiące czterysta, one mogą być stosowane zamiennie. Tutaj mam profil włączony. Widzę różnicę między metodą konwersji koloru relatywną, kolorymetryczną i percepcyjną. Wybieram taką, która mi bardziej pasuje. W tym wypadku niech to będzie relatywna. Symulacja papieru i atramentu wygląda w taki sposób. Widzę, jak mniej więcej będzie wyglądał wydruk. Idę do zakładki Print. Page Setup. Wybieram tą drukarkę i we właściwościach drukarki wchodzę w ustawienia. Sprawdzam jeszcze raz. Photo Paper ProLaster, wysoka, kolor ręczne, ustaw, dopasowanie brak, czyli wyłączone zarządzanie kolorem. Warto to sprawdzić sobie dwa razy. Możemy sobie włączyć rozdzielczość druku, z jaką mają być drukowane nasze zdjęcia. Niech to będzie trzysta dla drukarki Canona. Możemy włączyć wyostrzanie, też bardzo przydatna funkcja. Można sobie wybrać, czy ma być wyostrzanie dla papieru błyszczącego czy matowego oraz niskie, standardowe i wysokie wyostrzanie. Te niskie wyostrzanie dla błyszczącego papieru działa całkiem przyzwoicie. I teraz color management, bardzo ważne. Wybieramy profil, z którego użyciem chcemy drukować. Sprawdzamy, czy nasz profil jest na liście. Nie ma, więc jeszcze musimy go tutaj wybrać drugi raz. Już się pojawił. Możemy go wyłączyć i włączyć. Jest to ten profil. Relatywna kolorymetryczna. Wybieramy print, drukuj. Mamy już wydruk z Lightrooma. Zobaczmy, jak to wygląda. Weźmy sobie tą naszą lampkę o wysokim C R I i zobaczmy, jak wyglądają kolory w świetle zbliżonym do światła dziennego. Neutralność kolorów jest bardzo przyzwoita. Szarości są neutralne, kolory są nasycone. W porównaniu z papierem półmatowym Pearl właściwie kolorystycznie nie ma żadnej różnicy, różni się tylko powierzchnią. Mówi nam to, że wydruki wykonane z profilami I C C możemy uzyskiwać i w Lightroomie, i w Photoshopie z naprawdę bardzo dobrą jakością, nawet na takiej czterokolorowej drukarce w domowym zaciszu. Pozostaje mi życzyć Wam udanych wydruków.